Cześć! Dzisiaj kolejny odcinek z bardzo lubianej przez Was serii, czyli nauka angielskiego z piosenek. Czeka nas kilka frejzali, ale też parę fajnych wyrażeń, na które ciężko wpaść samemu. A to wszystko z nutką nostalgii, self-care plus dwa powroty do przeszłości. Zaintrygowani? No to ruszajmy. Na pierwszy ogień piosenka, która na początku lata zrobiła spore zamieszanie, chyba w całym internecie. Kto oglądał, ten wie, a kto jeszcze nie, to mocno polecamy serial Stranger Things i użyty w najnowszym sezonie utwór Kate Bush, który ma grubo ponad 30 lat i właśnie przeżywa drugą młodość.
And if I only could, I'd make a deal with God, and I'd get him to swap our places. Be running up that road, be running up that hill, be running up that building.
Kate śpiewa I'd make a deal with God, czyli zawarłabym umowę z Bogiem, gdybym mogła. Po polsku słowo deal zarezerwowane jest dla sytuacji, w których dobijamy z kimś targu, często w kontekście finansowym. W angielskim wyrażenie make a deal ma szerszy kontekst i znaczy po prostu zawarcie umowy czy porozumienia. Ten przykład fajnie pokazuje też, że niektóre angielskie wyrażenia są prostsze, niż się wydaje. Po polsku zawieramy umowę lub podejmujemy decyzję, a w angielskim używamy w tym kontekście po prostu make. We made a deal, I make a mess and you clean up. Zawarliśmy umowę, ja robię bałagan, ty sprzątasz. We haven't made a deal yet. Jeszcze nie zawarliśmy porozumienia.
I came to tell you that your life is in danger and I need your help.
Why?
I made a deal with him to protect you.
I would like to make a deal with the United States Treasury Department.
Był powrót do przeszłości? To czas na trochę nostalgii. W piosence Billie Eilish jest takie wyrażenie, które ciężko nam na pierwszy rzut oka przetłumaczyć, a znaczy coś szalenie prostego i działającego na wyobraźnię. Meant to be tłumaczymy jako przeznaczony lub przeznaczona. Zwykle pada w kontekście romantycznej relacji, gdzie dwie osoby są sobie zapisane w gwiazdach. No chyba że los chciał inaczej i jednak nie są. I o tym właśnie jest ta piosenka.
Lips meet teeth and tongue. My heart skips 8 beats at once. If we were meant to be, we would have been by now. See what you wanna see, but all I see Is him right now.
Nie tylko kobiety piszą piosenki o dawnych lub nieudanych miłościach. I jak można wnioskować po tekście tej piosenki, nie tylko kobiety bywają sentymentalne.
Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. 'Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through.
Bohaterowi tego utworu nawet napoje przypominają o ukochanej i przywodzą na myśl wspomnienia wspólnych chwil. Opisane jest to przy użyciu phrasala bring back, którego najczęściej używamy wtedy, gdy coś, miejsce, zapach, kolor itd. Przypomina nam o jakiejś osobie czy sytuacji. Czyli kiedy dzięki naszym zmysłom przywołujemy swoje wspomnienia, na przykład z dzieciństwa. The smell of fresh apple pie brings back memories of my grandma. Zapach świeżo upieczonej szarlotki przywołuje wspomnienie mojej babci.
This place brings back memories.
Good memories, I hope.
Does that bring back memories of Willie O'Keefe?
To teraz dwa wyrażenia pod hasłem self-care, czyli bycia dobrym dla siebie. Zacznijmy od Adele, która w utworze, który zaraz usłyszycie, śpiewa Go Easy on Me, czyli potraktuj mnie łagodnie. W tej piosence znów ta prośba pada w odniesieniu do relacji, która już się skończyła i jest jakąś próbą rozliczenia się z tym, co było.
Go easy on me, baby. I was still a child, didn't get the chance to feel the world around me. I had no time to choose what I chose to do.
Easy to w angielskim nie tylko łatwy. To słówko często pojawia się w znaczeniu spokojnie, powoli i właśnie tak zostało użyte w tym wyrażeniu.
You f***ed it up! You f***ed it up! Her life was in our hands, man.
Easy, dude.
We're screwed now. We don't get shit. They're gonna kill her.
Easy, boy.
Jak już walczymy o siebie, to na całego. Tutaj przyda nam się fragment piosenki Hold My Hand Lady Gagi, która radzi Don't give up on yourself, czyli nie rezygnuj z siebie, nie przestawaj w siebie wierzyć.
I know you're scared and your pain isn't perfect, but don't you give up on yourself.
Całkiem przyjemne przesłanie, no nie? Oczywiście nie zawsze powiemy tak sami do siebie. W miejsce you możemy wstawić inną osobę, o którą chcemy zawalczyć. She didn't give up on him and now they are happier than ever. Nie przestała w niego wierzyć i dzisiaj są szczęśliwsi niż kiedykolwiek.
Don't give up on me now, Dean.
Don't give up on him.
Bloggs told me the other day that all our friends were convinced that I'd give up on you.
Poprzedni utwór był z nowego filmu Top Gun, to może na koniec polecimy jeszcze muzycznym klasykiem ze starego. Take My Breath Away, bo tak nazywa się piosenka, którą już słyszycie i na pewno znacie, znaczy zapierać dech w piersiach. Teoretycznie w miejsce my możemy wstawić inną osobę. W praktyce najczęściej używamy tego wyrażenia właśnie z my. Czyli kiedy słyszymy w refrenie Take my breath away, to jest to rozkaz, który trzeba by rozumieć jako zrób coś, co sprawi, że zabraknie mi tchu. Wy już musicie sami zdecydować, czy takie mocne doznania to dla Was przyjemność, czy jednak jesteście Team Easy.
Take my breath away. Take my breath away.
To już wszystkie hity na dzisiaj. Jeśli podoba Wam się ten film, lajkujcie go i podeślijcie znajomym. A jeśli chcecie powtórzyć dzisiejsze wyrażenia, to na dole znajdziecie link do ćwiczeń. I pamiętajcie, że słuchanie piosenek i śpiewanie to też nauka. I do tego naprawdę przyjemna.